Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj taki pojemnik na pizzę, na ciasto Bake and Take firmy Kaiser. Jest to pojemnik o średnicy 30 cm. Pokrywa, jak widać, jest plastikowa, z tworzywa sztucznego. Jest to szczelna pokrywa. I tutaj mamy spód ze stali w kolorze czarnym. Jest to takiej mniej więcej wysokości, czyli mamy te 3 cm wysokości. Wszystko łatwo się otwiera, odginając te boczne dzióbki. Tutaj mamy oczywiście rączki, za które można sobie ten pojemnik nieść spokojnie, nic nam nie wypadnie. I tak jak tutaj mamy, można w tym piec, można i po prostu założyć to i zanieść do klienta. Tutaj głównym odbiorcą są pizzerie, na przykład u nas bardzo dużo pizzerii kupuje właśnie takie oto pojemniki, piecze sobie w nich pizzę, a później po prostu zakłada pojemnik i niesie do klienta. Tutaj mamy oczywiście ulotkę. Tutaj są różne pojemniki z tej serii, nie tylko okrągłe, ale są też foremki, są różne inne prostokątne czy kwadratowe. Też pokażemy, tak wygląda ta foremka. Ona nie jest gruba, ale jest dosyć sztywna, nie wygina się, więc dosyć porządnie jest wykonana. Same zakończenia tutaj też są dosyć porządnie wykonane, więc spokojnie starczy to nawet w jakimś profesjonalnym użyciu typu pizzeria czy jakaś cukiernia na wiele, wiele lat. To zakładamy i, że tak powiem, jest już gotowe. Niestety trzeba się nauczyć to zakładać, bo o, ciach, ciach. Bierzemy i sobie idziemy do klienta. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i oczywiście robienia zakupów w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Serdecznie pozdrawiam.